Ruszaj z nami, nie zwalniajmy całą noc. Ruszaj z nami, poczuj dobry flow, dlatego.
Oczywiście, że pamiętam ten pierwszy koncert. Tym bardziej, że ten koncert odbył się właśnie na tej scenie. Dlatego też nie wyobrażaliśmy sobie innego miejsca na jubileusz. Na pewno będą nam towarzyszyć te same emocje, ponieważ masę muzyków będzie dzisiaj z nami grało, gości muzycznych. Tak samo było podczas pierwszego koncertu, z tym, że podczas pierwszego koncertu byli to nasi przyjaciele tutaj z miasta, muzycy, koledzy. A tym razem spełniamy takie swoje marzenia, ponieważ z nami występuje nasz idol Sławek Wierzcholski.
Było już tak wiele miast, połamane łóżka, ciepłej wody brak, stary dziurawy koc, imprezy huk przez całą noc, całą noc.
Najważniejsze dla nas i największą przygodą dla nas były koncerty z Dżemem. Tak? Nieprawdopodobna sprawa, ponieważ no, wszyscy właściwie fascynacja Dżemem jest czymś, co nas godzi. Tak? Każdy z nas siedmiu lubi, słucha Dżem. Adrian i ja od dziecka właściwie. No, Fazi jest też nasz poprzedni gitarzysta, który dzisiaj z nami gościnnie zagra, jest wielkim fanem Dżemu i to słychać. Dlatego te koncerty z Dżemem największa przygoda. Natomiast też występy na festiwalach bluesowych, dużych. No i dzisiaj dla mnie na przykład osobiście to jest taka druga rzecz. Po raz drugi spełniają się moje marzenia z dzieciństwa, z początku kariery jako nastolatka. Staję na scenie ze swoim największym idolem, harmonikarzem, od którego <laughs> zaczynałem w ogóle słuchanie bluesa harmonikowego. Mam ogromną tremę. <laughs> Nigdy nie grałem z panem Sławkiem na żywo, na jednej scenie. Dzieliliśmy sceny już na festiwalach, grywaliśmy również przed nocną zmianą bluesa, ale nigdy nie graliśmy razem, dlatego no, dla mnie to jest po prostu dzisiaj strzał wystrzał. <laughs> Jestem szczęśliwym człowiekiem.
Sławek Wierzcholski.
Oczywiście z tak znakomitymi muzykami, tak miłymi kolegami jest zawsze przyjemnie wystąpić. Nie mieliśmy czasu na długą próbę, ale była ona niepotrzebna, bo porozumienie nastąpiło błyskawicznie. Jeżeli jest pozytywna reakcja i płynie ze strony publiczności pozytywna energia, to wtedy czasem Dzieją się bardzo, bardzo ciekawe, interesujące rzeczy w sensie muzycznym. Ale to jest chyba piękne przy koncertach na żywo, że jest ten element niepewności, bo może coś się nie udać, a może to być z kolei bardzo dobre. No i pewnie dlatego też publiczność przychodzi na koncerty, a nie słucha nagrań, bo dobry koncert zapewnia takie przeżycie, które żadne nagranie w najbardziej sterylnych warunkach dokonane na pewno nie da.
Oczywiście, że 10 lat to jest, jeśli chodzi o muzyczną dojrzałość, to jest bardzo, bardzo wiele, ponieważ generalnie tak naprawdę samą dojrzałość muzyczną nie tylko osiąga się samemu ćwicząc, słuchając, ale tak naprawdę współpracując z innymi muzykami. Ponieważ każdy muzyk wnosi do zespołu coś swojego i trzeba to połączyć. U nas o tyle było to trochę trudniejsze, ponieważ zawsze było dużo ludzi w składzie, dużo instrumentów, bo to nie był tylko akordeon, gitara, perkusja, to był akordeon, instrumenty klawiszowe, harmonijka ustna, trzeba było to jakoś godzić. I jakby tę dojrzałość muzyczną, te 10 lat dało nam to, że nauczyliśmy się współpracy w grupie, w muzycznej grupie, a to nie jest łatwe. Dlatego też Zydeco Flow jest jak rodzina, były rozstania, powroty. No mam nadzieję, że dzisiaj będzie mega rodzinnie, że cała rodzina Zydeco Flow wystąpi jakby w komplecie.
Przyszedłem do Zydeco Flow bezpośrednio z kapeli metalowej. Wcześniej grałem bluesa również, ale jeżeli chodzi o taką przygodę faktycznie prawie że zawodową, no to wszystkiego mnie nauczyło. Ja jestem amatorem, samoukiem i 10 lat temu dostałem nieprawdopodobną szansę dołączyć do zespołu składającego się właściwie w 100% z zawodowych muzyków. I to mnie nauczyło właściwie wszystkiego, ukształtowało mnie muzycznie, ukształtowało mnie scenicznie. Oczywiście mam swój wkład w zespół i nie da się tego ukryć na scenie, natomiast Zydeco Flow to jest coś, co mnie stworzyło takiego, jakim w tej chwili jestem.
When I saw her walking down the street, that girl like me. She's so pretty, Lord, she's fine. I'm gonna make her mine, Hey, hey, baby.
Tak naprawdę nie mamy wytyczonej drogi, bo kiedyś staraliśmy się wytyczać drogę, na przykład przez radio. Nagraliśmy kilka piosenek takie typowo jakby pod radio, a z myślą o tym, żeby ona po prostu trafiła do radio. I uznaliśmy, że to chyba jak dla tego zespołu to nie jest dobra droga, dobry kierunek, ponieważ no, dzisiaj w radio troszeczkę inaczej, innej muzyki się słucha, a my tak naprawdę gramy muzykę serca, muzyka duszy, blues połączony z akordeonem. Zydeco to jest przede wszystkim energia i to się tak naprawdę sprawdza najbardziej nie w studio, tylko po prostu podczas koncertów na żywo.
Grało się wspaniale, lecz trzeba posprzątać, pakować, bo późno jest. Rezerwacja, najtańszy hotel znów.